Witam, z tej strony Nikolej100 i wracamy do WolfQuest, odcinek drugi. I tutaj mamy naszą Cleo, która, jak już tam pamiętam, w poprzednim odcinku chyba spotkała pierwszego wilka na swojej drodze, więc prawdopodobnie pozostały nam dwa. Ale nie wiem, czy dobrze pamiętam. Nie, jeden, jeden. Jeden. Bo najpierw biegliśmy do tego miejsca, o, zjemy sobie. Do tego miejsca nad jeziorkiem, później w lesie, a w tej chwili... Misiu tam jest, czy kojot? Misiek czy kojot? Bo jak misiek, o, jak misiek, to ja nie będę tu sobie tak spokojnie jadła, bo on mnie zaraz pogoni. Idź, misiu. Niedobry. I teraz pędzimy chyba do naszego ostatniego punktu spotkania, w którym to punkcie według zamierzeń autora gry powinniśmy spotkać naszą drugą połówkę. O czym musimy pamiętać, jak szukamy wilka jeszcze daleko. Otóż pamiętajmy o tym, że... Dobrze, jadę. Jadę, idę, matko, biegnę, co ja robię? Pamiętajmy o tym, że nasz wilk jest female, czyli samiczką, więc nie możemy zadzierać z innymi samiczkami. Po pierwsze byłoby to dziwne, po drugie one nas nie polubią. Jestem na terytorium wilków. No to włączamy nasz zapach. O, już mamy pierwszy trop. Więc musimy szukać mel, czyli samców. Mail, matko. Mam nadzieję, że to jest w dobrą stronę. Nie no, powinno być w dobrą stronę, bo jakby było w drugą, to byśmy byli poza terytorium. Więc jak wpadniemy na wilka tej samej płci, to go porzucamy. A jak wpadniemy na przeciwną, to się z nim bawimy. Daleko jeszcze? A nie, dobra. Biegnij, Cleo. Co my tutaj mamy?
To była female akurat. Oj, ja to mam szczęście. Tyle wilków tutaj, a ja tylko na nią wpadłam. Tak, to są jej tropy. To chyba nie ma sensu bieg w tę stronę. Nie. Dobra. To będziemy musieli teraz krążyć na tym węchu, po tym lesie i liczyć, czy nie wpadniemy znowu na tamtego wilka. Na pewno musimy krążyć... To znowu jej trop, nie? Na pewno musimy krążyć po tym lesie, bo z tego co wiem, jak pójdziemy sobie do jakiegoś innego, no to nam nie zaliczy. A gdzie ten wilk? No, tu. Jest mail. O, i od razu nam się zmieniają no te możliwości. Wybieramy sobie to. I on nam dał jedno serduszko, czyli nas polubił. I like you. Bardzo mi się podoba ta animacja tych wilków, jak one tutaj się zapoznają. Myślę, że jest to fajnie zrobione. Trochę monotonne, ale fajne. Przy tym tak ładnie piszczą. Samych... O, spadło nam serduszko, a już tak dobrze leciało. Nie pamiętam, czy mamy zdobyć 4 serca, czy 5. My tutaj się dla niego wysilamy, a on stoi jak wryty. Łaskawie się ukłoni. Tak i będziemy sobie tak przez pół godziny walczyć o serce. Super. Nie ma co. Te animacje to się powtarzają, bo ja coś źle robię oczywiście. Bo jakbym... O! Dobrze trafiłam, dobrze. A co, ty go całujesz? Co to ma być? Hej, wilczki! Dajcie jakąś cenzurę sobie. O, mamy już 4 serca.
Nasze wilki robią nam schizy. Cudownie. O, i możemy nazwać naszego partnera. Cezar. Jak mamy Cleo od Kleopatry, to teraz mamy Cezara. My możemy nim chodzić? Nie. On chodzi za nami. No mi się to podoba. On chodzi za nami, jest pięknie, miło. Ja wiem, że jestem na terytorium innych wilków. A, i teraz musimy sobie znaleźć swoje własne terytorium, nie? Czy mamy tu u nich pomieszkiwać sobie na zapleczu? Nic. Aha, czyli on nie je. On nie je, nic nie robi, tylko za nami lezie i merda ogonem. Jej. Jaki pożyteczny zwierzak. Nie no, nie mógł się odwrócić po prostu, musiał obiegać tamto drzewo dookoła. Inteligencja naszego Cezara jest genialna. Więc tak, chyba na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. W następnym odcinku zapiszemy sobie jeszcze. W następnym odcinku poszukamy im domu. Jeśli nam się oczywiście uda. Żegna się z wami.